Dobrze, na górę nie, niestety nie możecie wejść.
Zapraszamy, zapraszamy.
Dobrze.
Ale ja mu zapłaciłem dziesięć koła za to.
Jasne, możecie wejść.
Nikt mi jeszcze nic nie zapłacił. Dobra.
Ja, Janek, Janek może.
Czego ty skur... niepożytalny?
Janek, ja już mam dosyć.
Cię.
Janek, dosyć już mam, pomóż mi.
Co? A, a, a.
Kurwa, już nie mogę tak żyć, kurwa. Janek, ja nie mogę tak już żyć. Przyjedź po mnie, pomóż mi.
A gdzie ty jesteś?
Dam ci, kurwa, namiar, gdzie ja jestem.
Daj mi namiar, proszę cię. Przecież on nie ogarnie G P S-a, nie ma ch**, że on wyśle G P S-a. Ja p*** stery dewoluował. No dobra. trzy zero jeden kod czwarty do trzydzieści sześć. A! Kurwa, on w Benelowni siedzi. W Benelowni siedzi. Gdzie ty jesteś, degeneracie? Kurwa, on do góry? Ty, nie ma go. Ja pi...
Janek,
Mogłeś się odezwać, tylko ja tym biednym ludziom musiałem roz... cały swój majątek?
Ja biedny jestem, kurwa, mnie zwolnili z tej roboty. Ty chcesz coś zobaczyć?
No.
To zobacz, co mi...
<laughs> Jak ty kurwa wyglądasz?
Pod mostem żyłem do tej pory, no kurwa.
Posłuchaj, Janusz wygrał trzy miliony w zdrapkach, chodź.
O!
Czekaj. Oj, prze... O jest.
Kurwa, kurwa,
Pasy!
kurwa, zapomniałem.
Spokojnie, zrobiłem to specjalnie. I teraz trzeba, trzeba zatrudnić, tak?
Kurwa. No, chyba tak.
Stop! Dobra, przyjąłem. Musimy jechać do biura High Command. Masz pasy?
No, mam, no.
Dobra.
Głodny jestem.
Oj Boże, Boże, szonisko kotem.
Nie jadłem nic od trzech dni.
I masz w schowku. Wygląda tak jak te. Budyń. Japoński budyń. Wiesz, jak się nazywa japoński budyń?
Jak?
Sionie się. Ja umiem po japońsku, ja jadę do Japonii w tym roku.
Okej. No, coś o tym słyszałem podobno, no.
Ja kocham Japonię. Chcę jechać do Japonii.
dwa sześć plus jeden rozpoczynamy osiemdziesiąt za niebieskim balerem.
Wiesz, że ludzie z moją tuszą w Japonii to są bóstwa?
Ucieka z zatrzymania drogowego.
Wiem, słyszałem, no. Najlepszą wołowinę jedzą podobno.
Radio trzy, wolne jednostki udzieli wsparcia.
Co ty gadasz?
I małe Japonki przychodzą i im zęby myją.
Kurwa, jadę tam już jutro!
Dwa trzy plus jeden udzielimy wsparcia, przechodzimy radio.
Chodź. Szonik, szybciutko, szybciutko myszką.
No biegnę, no biegnę.
Szybciutko, bo jak cię kur... dupcnie coś.
Przeznaczał, żeby mieć wszystkie auta SWAT-u.
Witam. Przyprowadziłem Szona. Mieszkał pod mostem trzy dni, podobno nic nie jadł.
Trochę wyłysiał z tego, co widziałem.
Jak wyłysiał?
Nie.
Szon wygląda jak menel. Zaraz jedziemy do barber.
No, zdejmij czapkę.
Nie.
Zdejmij.
A to rozkaz?
To rozkaz.
To rozkaz.
Po to.
No dobra, to chyba wszystko pozałatwiane. To Jan, chodź się wymienimy tymi
Ja pi...
No namiotami, no.
Co ten Gamora z tobą zrobił? Ja pie...
Zawsze jak się w nocy obkręcałem, to ocierałem głową o beczkę. Ciepło było od tej beczki, bo tam się ogień palił.
Mhm. E, powiedz mi, Janek, czy tego w, w B C S O od razu chcesz?
A nie wiem. Nie wiem, czy zasłużył.
cztery piętnaście dla cztery trzy cztery.
bo, Bo albo go dajemy...
Tak.
Ty byłeś oficerem czy kadetem?
Oficerem byłem już.
No to pytanie, czy, czy L S P D, czy go bierzesz do, do siebie?
Cześć, Janek.
No przecież wyglądam, Jakbym z Sandy był, no o co chodzi?
Cześć.
Ale to jest y, decyzja komendanta.
Cii, poczekaj. No nie do końca jest tylko moja.
<laughs>
Kukułeczka puka, kukułeczka
Joe,
mam...
puka.
Zobacz sobie tam.
Patrzę. No ja, ja widziałem, y, informację
Ja pi... Dobra, możesz go dać do mnie, no. Zrobimy z niego ludzi.
trzysta dwadzieścia cztery.
trzysta dwadzieścia cztery koła lecisz. Kumasz?
Dobrze.
No, wy się przebrać, chodź. Podziękuj ładnie.
Dziękuję bardzo.
Do widzenia, powiedz.
Kłaniam się nisko, Mocno. Mam nadzieję, że tam tego ku...
No.
nie ma, żebym znowu wyleciał, bo go zwyzywam.
Nie, teraz jest luz, teraz możesz go jechać.
Aha, no to luz.
No. Zobacz, jaką fajną dupcie zatrudniłem. Fajna?
Dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry, witam.
Fajna?
Kurwiszon jestem. Znaczy, szon kurwi w zasadzie.
Cześć, kurwiszon.
No.
Cześć.
Dużo was łączy, widzę.
Ja nie pracowałem.
Chodź, chodź. Dobra, chociaż w Los Santos pobiegajmy, proszę cię, chodź.
No dobra, już, no.
To, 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 to i tu.
Co ja mam brać?
Proszę. No przebierz się, oficer. To never, forever young.
Wsparcie na trójkę dalej, dosiada się kolejna osoba do auta, możliwe, że są uzbrojeni.
No chodź.
Jednostki, zapraszam na Radio trzy.
Janek.
Kur... nie wiem, gdzie jest zbrojownia.
trzy do
Bo ja nie potrzebuję.
Zgłaszam.
Masz wszystko?
Potrzebuję częstotliwości na...
Ale radia nie masz. Na jedynkę i zgłoś status pierwszy. Tego cię nie będę uczył już. To umiesz.
Czekaj, bo ja muszę, ja muszę radio wszystko ten. Poustawiać muszę, wiesz? Daj mi.
Co to jest to? Co to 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 ku...
Sekta w niebieskich strojach! Postrzelili mojego kolegę!
Jak postrzelili kolegę?
Postrzelili mojego zioma w niebieskich strojach!
Jedziemy tam. Co to jest za p***ne coś? No będziemy tu wchodzić.
Chodźcie jedenastka radio.
Y, on mój, ten co leży jest...
Jedźcie stąd, jedźcie stąd na razie.
A to zamknięte.
Ale nie, zam...
Ty no,
patrz, patrz, są tam jacyś ludzie, faktycznie.
Co to do...
A tam nie jest kur...
Patrz, patrz!
Eee!
Ej, patrz, niesie gościa.
Tego rannego.
Mhm. No, słyszę cię, słyszę, no.
Nie, jest też tego...
Otwieraj to, ty blond świnio!
Szymek, ku... otwieraj!
No! Bo tu jest policja, detektyw!
Otwierajcie te drzwi!
No.
I pogadali.
No.
Jeszcze Ben. O.
Dzień dobry.
Czy możemy pomóc?
Dostaliśmy zgłoszenie, że podobno żeście kogoś za***li.
Nigdy w życiu.
To nie jest fakt.
To nie jest fakt, byłoby to,
jest
To nie jest fakt.
Czyli to jest obłuda.
To nie jest fakt.
Funkcjonariuszu.
A powiedz mi, powiedz mi, Benuś, a ten człowiek, który przed chwilą tutaj szedł? Ciągnięty przez drugiego?
Dbamy o.
Zasłabł.
Dbamy o tych, co są słabi. Słabi. On zasłabł.
Co pie...
On zasłabł.
A zasłabł.
Zasłabł.
Czy my możemy się tutaj rozejrzeć?
Yy, Przy sobie, oczywiście.
Samy. Ale nie wszędzie.
A, rozumiem. Dobrze.
Bracie, oprowadź Ja wracam do swoich obowiązków.
I, I proszę zdjąć buty.
Ja nie mogę, bo mam grzybicę na stopach.
Proszę zdjąć buty.
Proszę, proszę stąd wy... nie macie nakazu, raz, dwa.
Ty zamknij mordę, jak kazał iść, to idziemy.
A słucham,
No.
Nie.
czego tutaj oczekujecie, tak?
Proszę, Nie, uspokój się, uspokój się.
Proszę, proszę.
Powiedz jeszcze raz, wy... to będziesz trzy godziny na tamie wisiał.
Trzeba być, trzeba
Świński
Masz
być miłym dla klientów.
blondygie.
Masz nakaz?
Jaki nakaz? Nakaz jest w momencie, kiedy chcemy przeszukać e, posesję. My chcemy się rozejrzeć.
A kto cię tu, a kto cię tu zaprosił?
Nie interesuj się.
Eee, dzień dobry panowie.
Dzień dobry.
Dobry, dobry.
Dobra,
No i lewa prawa.
Słowa jak na trzynastolatka.
puść mnie.
Blondyna!
Puść mnie.
Co się
Puść mnie.
No, zapraszamy, misiu. Chodź, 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 chodź.
Puść mnie, Puść, puść mnie.
Panowie, ale co się dzieje? O co chodzi?
No nic się nie dzieje. No,
Skąd wasza wizyta u nas?
no nic się nie dzieje.
Chcemy, żebyście ściągnęli buty.
No więc co panowie tutaj robią? Dlaczego nam panowie, państwo, zakuwają rodzinę?
Państwo. Droga kochana.
Proszę zdjąć buty.
I Benuś, Benuś mówił, że możemy tutaj, rozumiesz, się rozejrzeć, no to o co chodzi?
Buty ściągamy.
Co my ten świński blondyn?
Możecie się rozejrzeć.
Zdejmijcie buty, co mają inne niż białe.
No, jakimś przeszukaniu.
Nie można się...
W butach najbardziej
Jeszcze czas.
chwila.
szanowane i nic zdejmować.
Mogą- Mogą rozejrzeć się pod warunkiem, że zdejmą buty. Chyba że mam
No dobra.
To jest świątynia.
A pan ma czarne podeszwy, to co tam tutaj pan nam mówi?
A mam białe buty.
Białe buty ma.
Piękne bu- białe buty, ale przecież tutaj też są białe buty.
No, może, on może.
No, on może zostawić.
W białych butach?
Ale
Tak, w białych butach można zostać.
Białe buty mogą być, inne nie.
Dobra, przyjął.
No.
Tak, słucham. Ale super.
Zapraszam.
Dobrze, dziękuję ci bardzo.
Się rozejrzeć.
Tuk, tuk!
No hej.
Chodź tu.
Dam ci dziesięć koła bonów, jak mi pokażesz wszystko.
Jasne, zapraszam. Zapraszam najpierw na naszą salę. Na naszą salę.
Ale to...
Właśnie, się
Jest.
Jasne, tutaj jest nasze pomieszczenie, w którym po prostu mamy swoje przemowy, tak jest.
Przemowy.
Zapraszam dalej.
Zajebiste.
Benie tylko oprowadzam.
Dobrze, na górę nie, niestety nie możecie wejść.
Zapraszamy, zapraszamy.
Dobrze.
Ale ja mu zapłaciłem dziesięć koła za to.
na górę niestety.
Jasne, możecie wejść.
Nikt mi jeszcze nic nie zapłacił. Dobra.
Ja, Janek, Janek może. Reszta zostaje.
Zapraszam.
Reszta zostaje, przepraszam bardzo, reszta zostaje.
Tiflo, tiflo, tiflo.
Ale zajebiście!
Chwila. Chwila, chwila, reszta zostaje.
To jest co, biblioteka?
Tiflo.
Nie, to po prostu jest nasze miejsce do przepięknej modlitwy, przepięknego dnia.
Spotkania.
Ja pie... I tu co macie taki te?
Wy jesteście jakąś rodziną?
Tak. Tak,
Y,
Razem?
To.
A, teraz rodzina, okej.
Tak. To jest rodzina, teraz rodzina.
Teraz rodzina, okej.
Prowadzimy- Prowadzimy religię.
Tak, jesteśmy prorodzinni.
Pro-
Tutaj,
Zapraszamy dalej.
Wszyscy wierzymy w Kiflowa.
tutaj jeśli ktoś ma problem sam ze sobą, może usiąść na tej kanapie i się tutaj słuchać naszą Biblię rodzinną.
Tak, tak. Tak, posłuchać tej pięknej melodii i poczytać książkę.
O kur... to rzeczywiście jest pufa, no.
Zapraszamy dalej.
Wszyscy wierzymy w Kifloma.
W co?
Wiecie w ogóle, że w Kifloma.
Nie wiem, o
Co to za obrazy?
Wiecie w ogóle, że Ziemia, wiecie, że Ziemia ma sto pięćdziesiąt siedem lat i czas się nie zmienia.
Tiflo, tiflo, tiflo.
Tego, tego, tego.
To jest nasze główne biuro.
Ładne. Podoba mi się ten styl. Amen.
Tak. Tu po prostu jest ten bok.
Tak.
Bozia tu pracuje?
Kiflob.
Tu jest na obrazie.
Jak?
To jest Bóg?
Kiflob. Kiflob.
Z Bozia.
Ty, bo tu jakaś gruba akcja jest tutaj przed y,
Kiflon.
Kifla.
Zapraszam.
tym głównym wejściem stoi chyba Fatek i Denis i coś tutaj robią z tymi kumbami.
Kifla.
No my jesteśmy póki co u góry, zaraz będziemy chyba schodzić na dół.
Również tutaj razem z
Ciekawego, to ktoś nam pokaże?
I tak jest.
adwokaturą całą.
No raczej przy adwokatach
Właśnie nie wiem, czy wiecie, ale drzewa rozmawiają. Tylko nie wybrańcy. Tylko wybrańcy mogą
Tu, tu macie otwartą wiarę?
Bo z nią czuję się bezpiecznie.
Tak, mamy otwartą wiarę.
Można dołączyć tutaj normalnie?
Właśnie, można dołączyć?
Można.
A ile to kosztuje?
Oczywiście poza mundurem.
Nic.
Modlitwa jest darmowa.
Jakiś pakt muszę
Co to?
A ja nie lubię rozmawiać z kimś, kto trzyma klamkę rozmawiając ze mną.
Ale ma pani piękne siedzisko, naprawdę.
No bardzo dziękuję.
Proszę bardzo. Ja chodzę od dzisiaj bez butów. Wy...
Jest wygodnie, prawda?
Ty, a oni gdzie?
Ja się czuję swobodnie. Na dachu. Ma pan ochotę zwiedzić dach?
Dobra, pójdziemy na dach chyba. Sean, byłeś na dachu?
Miałem tam iść, ale nie chce mi się, weszli tam.
Ja z panią blondyną idę wszędzie. Mnie to nie interesuje. Nie, no do tu jest, znaczy, że się urządzili te!
Tak, Janku. Teraz kwestia jest taka. Zapraszam cię na bok. Dziękuję, że odwiedziłeś naszą świątynię. Mam nadzieję, że ci się wszystko podobało.
A co ty pokazałeś? Dwa pokoje?
Jakie dwa pokoje?
Dwa pokoje.
Pokazał wszystko, całą świątynię.
Ta świątynia.
A.
Nie ma więcej pomieszczeń?
No nie ma.
Dobra, tutuś, chodź tu najpierw. Chodź tu, tutuś na chwilę.
Nie ma więcej, to były wszystkie.
Nie ma.
Tutuś.
Od razu mówiłem, nie ma żadnych pomieszczeń.
Jeszcze numer do blondyny. No tej.
Której? Tej tu?
No.
Nie ma nic.
Tej siwej.
Tej siwej?
No.
Możecie wszystko sprawdzić.
Ej, słuchaj, potrzebuję twojego numeru. W razie czego... No bo jak w razie czego będę dzwonił do tego, jak nie będę wiedział, co powiedzieć na terapii, to będę do ciebie dzwonił.
Okej.
Co, chcecie teraz załączyć?
Dziękuję ci bardzo.
Jak zdejmiecie mundury, to możecie tu wrócić. Porozmawiamy na poważnie.
Chodź, że podyktuję.
Jest to jedyna wiara. Jedyna słuszna.
No dyktujesz czy nie?
zero pięć sześć pięć dziewięć jeden trzy pięć. Pani Leila.
Dobra, siwa ich.
Dobra.
Mówił do mnie ostatnio. To jest fakt.
Okej.
Przemyślał.
Mhm, mhm, oczywiście.
Nie dałeś mi nic.
Dałem.
Nie dałeś.
Dałem.
Ja nie mam.
No musia, musisz mieć.
No nie mam.
No dałem.
On ma.
No to teraz go goń. To my idziemy, do widzenia.
Daj
Do widzenia.
Do widzenia, pani siwa. Ładnie tu, Szonik, ho. Przepiękny to jest ten interior. To jest normalnie taki bazowy, tralalala i tak dalej, co se możesz ze wgrać i tyle?
Co, nikogo nie zabili?
No niby nie. Ładne to. I oni sobie jakąś sektę odgrywają, jo?
Odzyskałem, nie gonię ciebie.
Tak, proszę.
Dzień dobry, został pan wylosowany do wzięcia udziału w wydarzeniu konwój broni tak zwany.
No, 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 O której?
No, około dwudziestej drugiej. Będziesz chciał brać udział?
Oj nie, nie zdążę, nie wyrobię się.
Zrobisz to kim i nie weźmiesz w tym udziału?
Oj nie, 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 nie. Powiedz kim musi, że nie dam rady.
Czemu? Co będziesz robił, Janeczku?
Licytację mam.
Niedobrze, no.
Ale załatwię ci człowieka, że będzie za mnie.
A kogo ogarniesz, to sobie dopiszę do listy.
Szona!
I za...
Jak mnie?
Yy, a on będzie miał licencję i wszystko?
Na co?
Dobra.
Na broń?
No, że miał klamę normalnie na patrolu, bo my na dwudziestą drugą musimy być już mniej więcej w stu procentach gotowi, czyli podobierani i tak dalej.
Sean, masz pozwolenie na broń?
Nie wiem.
<laughs> Czekaj, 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 bo on nie jest <laughs> policjantem przecież.
No jest przecież.
czekaj. Jest już?
No pewnie.
No to czemu nie jest jeszcze odbity i na radiu go nie ma?
Przecież jest na jedynce.
Aha, no to dobra, to ja
Na jedenastce, przepraszam. Bo my byli w Exilionie, czy chuj wie w czym.
no Okej. Okay. No dobra, to on chce w razie co?
No pewnie, że tak.
Dobra. Mm, to powiedz mu, żeby tak właśnie teraz za bardzo nic nie robił, bo musimy mieć go gotowego około dwudziestej drugiej.
Dobra, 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 przyjął. No nara.
To hej.
Licencję, prawo jazdy mam tylko.
Dobra, ch... ten. Jedziesz na konwój jakiś.
Jaki konwój jadę?
To jest tajny konwój, nie możesz tego mówić nikomu.
Dobra, dobra.
Kod cztery.
Ja auto będę musiał kupić jakieś.
Dobra, los.
Auto kupię i będzie git.
Ja muszę się zwinąć na dwadzieścia trzydzieści minut.
No dobra, na luzaku.
Ale ja cię przydzielę do kogoś, co?
Dobra, jest git. Ja będę musiał też wszystko przypomnieć sobie, bo jest...
Dobrze, dobrze, ale ja cię tutaj może do Kimusi cię dam. Kimusia jest super.
Obojętnie do kogo. Co masz?
Kim, gdzie ty jesteś?
Na U W.
Dobra, na U W jedziemy. Ty, no powiem tak, piękny ten budynek jest, kurwa, no przepiękny. Naprawdę, przepiękny. Tylko pamiętaj, że Kimusia jest delikatna. Ona słodko pierdzi nawet.
Ja nie wiem, czy kurwa wytrzyma ze mną.
Wytrzyma. Kim?
Co potrzebujesz, szefie?
Auto czteroosobowe, bierzesz Shona ze sobą.
Mam auto czteroosobowe.
Dobra, to weź Shona ze sobą, bo ja muszę na dwadzieścia minut zniknąć.
No.
No. I nie zwracaj uwagi na tą Ajanę, bo ona ci w głowie poprzewracam. Ty, fajne. Nie wiem, co to jest, czy to jest jakaś fabuła, czy oni sobie coś tam wymyślili, tralalala i tak dalej, nie wiem. Aczkolwiek, yy, spoko, tylko nie pasuje mi ten olejnik tam. Powiem ci szczerze, że ten olejnik delikatnie mi tam nie pasuje, bo za dużo piskuje, więc pewnie będzie tutaj spięcie. Potem pewnie wyzwiemy na walkę, no ale no kur... tak szczerze, to nie wiem, Abi by musiała się z nim bić chyba. No on jest taki kur... fifa rafafa, no no.
I po raz trzeci sprzedany za trzy i pół miliona. Mm.
Nie, nie, nie.
Wybornie, wybornie. W takim razie mam jeszcze niespodziankę.
trzy i pół miliona. Aha. Aha. Auto będzie jak...
Jeszcze jeden samochód.
Miałem kiedyś.
Po kolei można podejść zobaczyć.
Trzy miliony.
Trzy miliony.
No. Po raz pierwszy. Po raz drugi. I po raz trzeci.
Dobra, ee, ile mamy czasu?
Ja O, oni nie mają tyle pieniędzy, przecież to ku- dziesięć milionów poszło.
Bugardy powietrze. Do A P C wszyscy.
Ni
Że tak powiem, sprawdzimy most. Po ostatniej sytuacji nie chcę tego powtórzyć.
Tak szczerze?
No.
Przecież, przecież to było pompowanie ceny.
Ale żeś za cenę.
No nie? No dobra.
Co, to co, jedziemy? Zobaczymy?
Jeszcze nie, jeszcze nie.
Myślisz, że
Musimy czekać. Ja ci powiem tak. Do widzenia, do zobaczenia. Nara!